What you know about rolling down in the deep? When your brain goes numb, you can call that mental freeze. When these people talk too much, put that shit in slow motion. Yeah, I feel like an astronaut in the ocean. Ay, what you know about rolling down in the deep? When your brain goes numb, you can call that mental freeze.
Witam w kolejnym odcinku. Tak jak widzicie, przede mną nowy nabytek dojechał. Także zaczynamy zrzutkę sześć dziewięć trzydzieści Premium na autopowerze, pełnym fullu, ale to no, zobaczycie na prezentacji. Tak jak wcześniej mówiłem, to tak samo przyjechałem razem z ciągnikiem nawozy, nasiona kukurydzy, ale o tym nie będę, nie będę dzisiaj zanudzał. Także bierzemy się za, za zrzutkę. Nawóz zdjęty, tak jak widzicie, nasiona i tam jeszcze była sól. E, teraz tutaj akurat chłopaki tam podpinają lawetę. Będziemy zjeżdżać z lawety, tylko tu muszą przejechać. Pan się złamie zestawem, <clears throat> bo jest to mega na tandemie. Także łamiemy się zestawem i będziemy zjeżdżali z auta, z auta na lawetę. Tak jak widzicie, jestem tutaj akurat pięćdziesiąt cztery dziesięć. Podpięliśmy lawetę, chłopaki odpinają najazdy. Pan się złamał, podjechałem tu i pewnie będę zaraz zjeżdżał John Deere'em albo ktoś inny, zobaczymy. Ja tutaj cofnąłem, żeby idealnie cofnąć pod, pod tyłu, pod zestaw. I powoli ruszamy do tyłu, tu oddam stery, żeby ponagrywać. Także,
Z naszej strony jest ok. Po siedem centymetrów luzu z każdej strony. Idzie, idzie, śmiało. Śmiało, śmiało, idzie, dobrze idzie. Na centymetry. Ale idzie. Ale idzie. Śmiało, śmiało, wyszły błotniki. Nic, jest dobrze, minął, minął. Idzie, idzie. Idzie, idzie. Idzie, idzie, idzie. Śmiało idzie. Śmiało, tak jak idzie.
także John Deere już połowicznie na naszej lawecie, zobaczcie.
Co? Nie, dobrze idzie, dobrze.
No i jelonek na naszym gospodarstwie. Także widzicie, tak to się prezentuje. Nowy nabytek na miejscu. John Deere postawiony z boku, tak jak widzicie. Tutaj pan kierowca będzie zaraz się nawracał. E, także jeszcze pokażę wam, jak wygląda w środku. Z zewnątrz już go w miarę, w miarę widzieliście. Mówię, szczegółową prezentację zrobię na dniach i wam wtedy go porównam. Coś tam pewnie porównamy z Fendtem. Także zobaczcie teraz już w komentarzach trzy, dwa, jeden i ból, że na autopowerze.
Tak jak, tak jak wcześniej było, że miałem płakać, jak się Vario zepsuje, tak teraz będzie, będę płakał, jak się zepsuje Autopower. Ale, ale mówię, wszystko wam wtedy powyjaśniam, bo było dużo spekulacji. Też jeżeli kupiłeś, że ponoć jeżeli się kupi raz Fendta, to już człowiek ponoć nic innego nie chce i dlatego John Deere i tak dalej. Także tym wszystkim będziemy się martwili w kolejnym odcinku. Dzisiaj dzięki za oglądanie. Dzięki, cześć i do następnego.